Dzień dobry się z Państwem w ten piękny, prawdopodobnie ostatni słoneczny dzień. Jak zwykle wpierniczymy się w korek, bo czemu by nie? <laughs> Ale to się świetnie składa. Wszyscy, którzy śledzą mój kanał już od dawna, czyli starzy wyjadacze, prawdopodobnie w tym momencie dokonali szybkiej analizy tego, gdzie jestem oraz przekalkulowali sobie w głowie po raz który jestem tutaj z kamerką i stwierdzają właśnie: no nie no, Koda, znowu? Znowu jesteś na prymasa, to nie masz gdzie jeździć. <laughs> Otóż, moi drodzy, dzisiaj jestem tutaj nie bez powodu, albowiem od jakiegoś czasu jest was ze mną na kanale już 5000. Tyle tysiąców osób <laughs> śledzi już kanał Coda Motovlog. I w związku z tym zabiorę was dzisiaj na małą wycieczkę historyczną, przejażdżkę <laughs> i opowiem wam, jak to wszystko się zaczęło, dlaczego się zaczęło, po co się zaczęło, jak to wyglądało od samego początku, czyli taka krótka lekcja historii na temat kanału Coda Motovlog oraz troszeczkę statystyk. Także wszystkich zainteresowanych zapraszam. Takie opowiastki oczywiście należy zacząć od początku i dlatego ja również cofnę się parę lat wstecz, aby powiedzieć wam o tym, jak to się zaczęło. Otóż konto na YouTubie mam od września 2008 roku, czyli dawno, dawno temu, kiedy YouTube był YouTube'em, a Google było Googlem i każdy sobie rzepkę skrobał, to ja wówczas założyłem sobie takie konto swoje na YouTubie. YouTube był wówczas takim bardziej portalem społecznościowym. On tam dawał to, co teraz mamy subskrybentów, wcześniej to byli znajomi, także można było sobie tam zaprosić swoich znajomych. Oni mogli wówczas dzięki YouTube'owi obejrzeć sobie jakieś tam filmiki, które wy żeście nagrali. Także wyglądało to zupełnie inaczej. Aczkolwiek nie ukrywam, że ten wygląd obecny YouTube'a jest no, zdecydowanie lepszy dla takich osób jak ja, które gromadzą publiczność i chcą im coś konkretnego powiedzieć, pokazać. W każdym razie w 2008 roku założyłem ten kanał, ponieważ <laughs> musiałem. <laughs> Może nie tyle musiałem, co potrzebowałem miejsca, w którym mogłem zamieścić jakieś filmiki. Także YouTube był wtedy taką jedyną sensowną platformą do celów, których potrzebowałem. W związku z czym, no co, założyłem sobie to konto, tam na początku porzucałem, wiadomo, jakieś tam filmy, których obecnie już na kanale nie ma, ponieważ No wiadomo, polityka na YouTubie się zmieniała, a wówczas moje filmy zostały poblokowane w związku z tym, że użyłem jakichś tam materiałów muzycznych, ktoś sobie rościł tego prawa. Teraz to zupełnie inaczej wygląda, cała ta machina i tak dalej. Prawdopodobnie teraz ten film po prostu by sobie był, a autor muzyki, którego dzieła użyłem do filmu, po prostu czerpałby sobie korzyści z reklam, gdyby ktoś tam na nie kliknął na moim filmie. W każdym razie wtedy wyglądało to trochę inaczej w związku z tym, żeby nie mieć zablokowanego konta, nie mieć jakichś tam dalszych problemów. No po prostu pousuwałem te filmy, także takich początków wam może nie pokażę. Aczkolwiek na kanale zachowała się jedna perełka, <laughs> którą sobie zostawiłem. Prawdopodobnie na tą okazję ją odblokuję. Także buch, zobaczcie sobie ten filmik. To był jeden z pierwszych filmików, które złożyłem. Obecnie to, co o nim mogę powiedzieć, to to, że jest to klasyczny przykład tego, jak nie należy montować filmów. On ma po prostu w sobie tyle błędów, jest tam... No, masakra, masakra. No, obejrzałem go sobie ostatnio, trzeba powiedzieć, że jest mi trochę wstyd, no ale no jest to jakiś tam kawałek historii, tak? Także obejrzyjcie sobie, jak wyglądały jakieś tam moje początki składane w Sony Vegasie z wykorzystaniem aż 4 warstw, którymi ten Sony Vegas wówczas dysponował. Także no takie początki moje właśnie. Następne filmiki, które są już na kanale, były już robione znacznie lepiej. Wtedy już miałem troszeczkę więcej wiedzy na temat tego, jak składać. Już sam wiedziałem, czego unikać, czego nie robić. Także zapraszam wszystkich was zapraszam na zwiedzenie jakiejś tam końcówki listy moich filmów. Obecnie na kanale jest około 170 filmików. No i co? Przyjrzyjmy się, jak to wyglądało. Na pewno wielu z was chciałoby zapytać się, dlaczego założyłem ten kanał, dlaczego zacząłem robić filmy, prowadzić taki no, kanał motovlogowy, skąd takie filmiki na moim kanale. Otóż, moi drodzy, wyszło to tak troszeczkę no, samo z siebie. W pewnym momencie udało mi się namówić prezesa naszego stowarzyszenia, funfla mojego, na to, aby zaopatrzył się w kamerkę GoPro, która idealnie nadawałaby się do nagrania przejazdów Real Race, czyli zdokumentowania całego przejazdu w czasie wyścigu Real Race. I w związku z tym no po prostu pewnego dnia, kiedy szykowaliśmy samochody do wyjazdu, pakowaliśmy te wszystkie kaski, namioty i tak dalej, no to Jogi mnie zawołał do siebie i powiedział: słuchaj, Koda, trzymaj, <laughs> masz, mówiłeś, ucz się. No i w łapki moje wpadło GoPro Hero HD, jedyneczka. To było coś, co dopiero pojawiło się na rynku. Wcześniej GoPro wypuszczało kamerki, aczkolwiek nagrywało one tylko i wyłącznie do tam 480p. Generalnie ze słońca robiły białą plamę, bo sobie z nimi nie radziły.
Także no, to było coś nowego, niewiele osób jeszcze wtedy wykorzystywało te kamerki, to dopiero raczkowało. A w związku z tym, że nie chciałem się po prostu uczyć nowego sprzętu w trakcie zawodów, no to ta kamerka jak gdyby została u mnie, tak żebym mógł sobie nią na co dzień się nią bawić, poznawać ją, eksplorować jej możliwości. No wiadomo, że najlepiej poznajesz sprzęt, który masz, jeżeli go używasz, więc ciężko byłoby mi się szybko wstrzelić i jakoś sensownie wyciągać jakiś sensowny materiał po tym, jak, no nie wiem, nagrywałbym to sobie tylko raz na 2 tygodnie. I to na zasadzie takiej, że nagrywałbym dopiero następnego dnia, widziałbym efekty mojej pracy. No, powiem wam, że gdyby na szczęście tak to nie zostało rozwiązane, bo na pewno wiele fajnych ujęć by mi przepadło. W związku z tym, że po prostu kamerkę miałem u siebie, to nagrywałem sobie moje przejazdy na moto. Bardzo często ją sobie montowałem czy na baku, czy na szybie, na owiewkach, z boku, na kasku. No po prostu kombinowałem, żeby zobaczyć, jak ta kamerka zgarnia obraz, jak sobie radzi z drganiami i tak dalej. Bardzo wiele mnie to nauczyło. Tego materiału trochę się nazbierało, to było w 2010 roku. W związku z czym no, pod koniec 2010 roku, tam już w grudniu stwierdziłem, że no mam trochę tego materiału, szkoda byłoby było tak po prostu wyrzucić. Dlatego zebrałem to, co było ciekawsze do kupy i stworzyłem ten filmik. To był pierwszy film o tematyce motocyklowej na moim kanale. Na dobrą sprawę ujęcia, które w nim użyłem, powstały w niespełna 3 tygodnie. Skoncentrowałem się tu właśnie na tym, żeby pokazać, iż motocykl nie służy tylko i wyłącznie do zapieprzania, bo no, takich nagrań była cała masa. Już wtedy ludzie montowali kamery na bakach, czy to na gąbce z taśmą klejącą, czy też były to jakieś samoróbki, jakichś uchwytów na korek wlewowy. W każdym bądź razie, no, głównie te filmy koncentrowały się na tym, że się tam zapieprzało, tak? Gumowanie, jakieś stopy, jakieś zapieprzanie po mieście. Ja wpadłem na pomysł, żeby pokazać coś nowego, coś, czego do tej pory, no, było mało, czyli po prostu normalny przejazd po mieście, tak? Pokazanie tego, że motocyklem da się normalnie jeździć. Chciałem również pokazać to, że motocykl zdecydowanie bardziej nadaje się do jazdy po mieście, a to w związku z tym, że no po prostu <laughs> można nim się przebić przez korek. Co ciekawe, możecie sobie porównać, obejrzeć ten filmik, jeżeli go jeszcze nie widzieliście i zobaczycie, że to, co dzieje się obecnie, a to, co było kiedyś, to no powiedziałbym, że jest to całkiem duża przepaść. Obecnie bardzo wiele osób po prostu no, bardziej z nami współpracuje, robi miejsca na drogach. Wtedy to nie było jeszcze aż tak zauważalne. W każdym bądź razie był to pierwszy filmik o tematyce motocyklowej, który zamieściłem na kanale.
On bardzo szybko rozszedł się po internetach. Głównie dlatego, że bardzo szybko znalazł się na Wokante.ru, czyli takim rosyjskim odpowiedniku Facebooka. No a później oczywiście znalazł się również w Stanach, a ponieważ w Stanach to, co pokazywałem na tym filmie w wielu Stanach jest po prostu nielegalne, zabronione, to prawdopodobnie dlatego wzbudził on dużo kontrowersji i bardzo szybciutko rozszedł się po Ameryce. No, dzięki czemu ma tyle odsłon, ile ma. W każdym bądź razie co? W związku z sukcesem tego filmu, no, pomyślałem, okej, to się ludziom podoba, nie tylko pałowanie, gumowanie, więc czemu by nie wrzucić jakichś innych filmów. No i tak w 2011 roku powrzucałem jeszcze kilka innych filmów, po prostu nagranych tak samo jak wcześniej, czyli kamerka na bak, głównie albo na jakieś inne owiewki i taki montaż z tego zrobiłem. Dużo z tych filmów obecnie została wycofana, ponieważ no, nic ciekawego sobą nie prezentowała mimo wszystko i jakoś tam nie nabijała odsłon. W każdym bądź razie te filmy, które zostały, możecie sobie zobaczyć na kanale. Zrobiłem sobie też drugą część CBR 1000rr versus City Traffic, czyli powtórka z pierwszego sukcesu. Tutaj macie link, jeżeli jeszcze nie oglądaliście. Wcześniej dla próby wrzuciłem w ogóle taką nagrywkę stricte przejazd, po prostu no, kamerka postawiona na baku, przejazd punktu A do punktu B. Kilka z tego wyrwanych i zaprezentowanych na kanale. No i powiem wam, że ten filmik również bardzo dobrze został przyjęty. Bardzo szybko zyskał sporo odsłon. No i to tak jak gdyby już przesądziło o tym, że no, miałem już pewność tego, że jest sens zamieszczania takich kamerek, no bo po prostu się to podoba. Ludzie to oglądają, a to jest zawsze fajne, jeżeli ktoś tam obejrzy, skomentuje, da łapkę w górę, to zawsze jest coś miłego. W związku z tym, no już w 2012 roku zdecydowanie więcej filmików wrzucałem na kanał, aczkolwiek to zawsze było tak, że miałem więcej czasu pod koniec sezonu, tak, latem trwa sezon, robiliśmy te wyścigi, jeździłem na zawody. No, więcej czasu miałem zdecydowanie zimą, żeby zająć się takimi nagrywkami dowolnymi. Także przeważnie zimą się budziłem i tam wrzucałem więcej filmów, natomiast latem w czasie sezonu wrzucałem zdecydowanie więcej filmów z imprez organizowanych właśnie przez WST. Zresztą no, wbijajcie sobie na moją playlistę z filmami, będziecie sobie mogli tam obejrzeć wszystkie filmiki, zobaczyć, jak to mniej więcej wyglądało. Pamiętajcie, że nie wszystkie filmy są obecnie widoczne, niektóre z nich po prostu wywaliłem i już ich raczej wrzucać z powrotem nie będę, bo to nie widzę sensu.
W każdym razie co, no 2012 rok, zacząłem się koncentrować właśnie na tym, żeby wrzucać jak najwięcej filmów z moto. Natomiast w 2013 już byłem blisko takiego postanowienia, żeby wrzucać przynajmniej jeden filmik tygodniowo. Ale ponieważ znowu nie bardzo dysponowałem czasu, to ten plan został zrealizowany dopiero bliżej zimy. W każdym razie wtedy dużo kombinowałem, dużo się bawiłem. Zacząłem już w sierpniu, we wrześniu kombinować, jakby to połączyć obraz z jakimś dźwiękiem i coś do was pogadać, bo no nie oszukujmy się, cały czas patrzenie się, jak ktoś jedzie, czy to jest z muzyką, czy bez muzyki, no jest to raczej dosyć nudne. Z czasem robi się to nudne, ile takich filmów można obejrzeć, chociaż na początku na pewno wydaje się to fajne, to jednak później zdecydowanie robi się to już nudne samo w sobie. Dlatego chciałem pójść tropem właśnie vlogerów ze Stanów, tudzież z Anglii i po prostu również tor kanału skierować na takie vlogi, które obecnie nagrywam. No i co? Dlaczego znowu jadę na tej trasie? Ponieważ wówczas na tej trasie nagrałem swoją pierwszą kamerkę, taką typowo vlogową, z której jakości byłem bardzo zadowolony. I stwierdziłem, że to jest właśnie jakość, którą chciałem utrzymać i to jest właśnie coś, co chciałem dalej rozwijać. Nie był to pierwszy filmik, który wam pokazałem, ponieważ pierwszy filmik vlogowy, który wam pokazałem, czyli ten filmik, to było bardziej takie podsumowanie tego, co się działo w 2013 roku oraz zapowiedź tego, co będzie się działo w tym roku. Natomiast taki pierwszy film, który nagrałem i który złożyłem z dźwiękiem i którego poziom mi się podobał, to właśnie ten filmik. I to był drugi filmik, który wam pokazałem w 2013 roku jeszcze z vlogową nagrywką. No i co? Po prostu chciałem nadać taki charakter kanałowi. Mówić coś do was w czasie jazdy, mówić o czymś ważnym, o czymś sensownym, ewentualnie o czymś nieistotnym. Aczkolwiek jak na razie ciężko mi się zabrać do jakichś nieistotnych kamerek, bo zawsze no mam po prostu grubszą listę tego, co chciałbym wam powiedzieć. Na razie koncentruję się na tym. Prawdopodobnie w przyszłym roku te moje vlogi nabiorą troszeczkę bardziej luźnego charakteru. W każdym razie co? No, spektakularny sukces kanału, jeżeli mogę to tak, no mogę to tak nazwać na pewno, zawdzięczył mi filmik ten, czyli LWG dla patrzących w lusterka. Był to jak gdyby efekt uboczny innej pracy, którą chciałem zrealizować. Chciałem zrobić filmik LWG dla moto, który w końcu zrobiłem i jest to ten filmik. <laughs> W każdym razie na początku, kiedy składałem LWG dla moto, okazało się, że bardzo mało scen jest takich, po których widać po prostu, o co chodzi, tak? Gdzie widać te pozdrowienia, że ktoś mnie pozdrawia, że ja kogoś pozdrawiam. No po prostu dużo materiału polegało na tym, że gdzieś tam miga sobie jakiś motocykl. Także no, na kamerce GoPro był on już niewidoczny, to co tam się działo było niewidoczne. Za to okazało się, mam całkiem sporo scen nadających się do użytku, gdzie widać auta, którymi zjeżdżają, zostawiają miejsce, przepuszczają mnie, albo po prostu rezygnują z jakiegoś manewru, ponieważ zauważyły, że jestem gdzieś tam za nimi. W związku z tym zdecydowałem się po prostu, że no najpierw zrobię coś na zasadzie LWG dla patrzących w lusterka. Natomiast do materiału LWG dla moto wrócę w momencie, kiedy tych materiałów będzie więcej. Plan ten udało się zrealizować, a <laughs> jakoby niespodzianką było to, że ten filmik bardzo szybko rozszedł się po internetach. Mówię to oczywiście o LWG dla patrzących w lusterka. Ten film to jest w ogóle niepowtórzony sukces na moim kanale. <laughs> Ten filmik w ciągu weekendu zyskał 35 tysięcy odsłon. Pierwszy weekend. Wrzuciłem go tam w piątek. Z piątek, sobota, niedziela i filmik machnął 35 tysięcy przeszło odsłon. I w ciągu tego weekendu uzbierał 350 subskrypcji. No co po prostu no było to coś niesamowitego dla mnie. <laughs> To można powiedzieć, że było i do tej pory chyba jest najlepsze osiągnięcie na moim kanale. Na pewno jeżeli chodzi o liczbę wyświetleń, do tej pory żaden inny film nie pobił tego rekordu. Także jeżeli chodzi o subskrypcję, to do końca 2012 roku na kanale, znaczy nie do końca 2012, do końca 2013 roku. Jeżeli coś pokryćka, to wam wrzucę tutaj u góry jakieś sprostowanie. W każdym bądź razie do końca 2013 roku mój kanał zyskał około 1500 subskrypcji. Dzięki na dobrą sprawę trzem filmom, czyli LWG dla moto, LWG dla patrzących w lusterka oraz pierwsza kamerka z komentarzem, którą nagrałem. W zasadzie one dwie. Także te cztery filmy przyczyniły się do jakiegoś tam znacznego sukcesu, jeśli chodzi o liczbę subskrypcji. Do końca 2013 roku było was ze mną 1500-1600 osób, natomiast od początku 2004 roku do chwili obecnej, czyli do lipca, przybyło was już 3,5 tysiąca. Także no, świadczy to chyba tylko i wyłącznie o tym, że kanał się podoba, to co robię wam się podoba.
Za co jestem wam niezmiernie wdzięczny. Ciekawa sprawa jest taka, że połowa z was, która doszła w 2014 roku, doszła za sprawą jakiegoś filmiku, czyli obejrzeliście film i postanowiliście zasubskrybować kanał. Natomiast druga połowa z was postanowiła zasubskrybować kanał w momencie odwiedzenia mojego kanału i przeglądania go. No, jest to jakaś tam zawsze ciekawostka. Z innych ciekawostek, jeżeli chodzi o na przykład najczęściej oglądane filmy, znaczy filmy, które mają najwięcej odsłon, <laughs> to akurat jest to filmik pierwszy, który wrzuciłem o tematyce motocyklowej, czyli CBR 1000 RR VS City Traffic, o którym wam już wcześniej wspominałem. Do tego dochodzi filmik, który jako jeden z pierwszych wrzuciłem o charakterze takiego zwyczajnego przejechania od punktu A do punktu B. Natomiast trzecim filmem jest to nagrywka z kładami. To są te trzy filmy. I teraz dlaczego one mają najwięcej odsłon? Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Chodzi o to, że te filmy trafiły na rynek w USA i generalnie bardzo szybko nabiły dużo odsłon. No, nie ma co porównać Polski ze Stanami, wiadomo, że tam takich Polsk to jest 50. Dlatego no, jest więcej odbiorców, więcej osób śledzi, ogląda filmy i tak dalej. Jednakże macie porównanie tego, jaka jest to różnica. To jest ogromna różnica. Jeżeli filmik trafia na rynek w Stanach, no to momentalnie zaczyna robić 1000 odsłon dziennie, 2000 odsłon dziennie, coś koło tego. To jest po prostu nie do powtórzenia, jeżeli chodzi o polską scenę YouTube'ową, jeżeli chodzi o kanały tego typu, jakie ja prowadzę. Co tu można się jeszcze pochwalić, co można miło powspominać, to to, że no, mój kanał był jednym z pierwszych kanałów na polskiej scenie, który koncentrował się na jakimś konkretnym zagadnieniu. Ja koncentruję się na motoryzacji, na lotnictwie, czyli na moim kanale znajdziecie wszystko, co jest związane z samochodami, z samolotami oraz oczywiście motocyklami. Natomiast w 2008, 2009, 2010 roku, kiedy ja rozwijałem swój kanał, to czegoś takiego było bardzo mało. Wówczas to w Polsce dopiero raczkowało się rozwijało. Ja już wtedy postanowiłem, że mój kanał nie będzie jakimś tam moim miejscem, gdzie będę zamieszczać moje filmy i prezentować je moim znajomym, tylko to właśnie już kładłem nacisk na to, żeby to było takie miejsce, gdzie będzie można znaleźć filmiki właśnie z imprez motoryzacyjnych, No i cóż, no i tak to się wszystko zaczęło, moi drodzy. Później też założyłem dwa inne kanały dla Bogart Racing oraz dla Warsaw Speed Team. Tam zamieszczałem jeszcze więcej filmów z tych imprez, także jesteście zainteresowani, to rzućcie okiem. Natomiast takie motovlogi zaczęły się pojawiać w 2013 roku. W 2013 roku generalnie od początku no, kanał przybrał już charakter stricte motovlogowy. Wtedy już skoncentrowałem się głównie na tym, żeby ten kanał miał taki charakter, jaki ma obecnie. Także, moi drodzy, tak to właśnie wyglądało. Większość z was trafiła na mój kanał w 2013, tudzież 2014 roku. Od tamtej pory zostawiliście na moim kanale całkiem sporo łapek, całkiem sporo komentarzy. Także dziękuję wam wszystkim za wszystkie łapki, za wszystkie komentarze. Specjalne podziękowania dla wszystkich, którzy udostępnili gdzieś moje filmy, ponieważ każde udostępnienie czegoś, co zrobiłem, jest dla mnie no, takim wyznacznikiem tego, że coś się wam podoba. No to cieszy, po prostu to cieszy, tak? <laughs> To miłe, kiedy ktoś docenia pracę, którą wykonuję. Także specjalne podziękowania dla was. Generalnie fajnie byłoby, gdybyście napisali, za sprawą jakiego filmu albo jakiego wydarzenia znaleźliście się u mnie na kanale. Czy był to jakiś konkretny filmik, czy był to może jakiś portal internetowy, na którym zauważyliście któryś z moich filmów, a może jesteście na moim kanale dzięki jakiemuś innemu kanałowi, także dajcie znać w komentarzach, w jaki sposób trafiliście do mnie na kanał, co was przekonało do tego, aby zostać, aby subskrybować, aby być na bieżąco z moim kanałem. No i co, mordeczki, no. Dziękuję wam wszystkim za to, że jesteście, że śledzicie moje poczynania na kanale. Zapraszam wszystkich na mojego Facebooka, ponieważ tam dzieje się zdecydowanie więcej, tam znacznie więcej aktywności. Między innymi również filmy, które są dostępne i widoczne tylko i wyłącznie dla osób, które śledzą mnie na Facebooku. Także kończąc ten krótki, historyczny wykład, dziękuję wam jeszcze raz za wszystkie subskrypcje, udostępnienia oraz komentarze pod moimi filmami. Mam nadzieję, że to, co robię, będzie wam się podobało jeszcze przez długi okres czasu. Cała masa filmów jeszcze pozostała do zrealizowania. Mój kajetan <laughs> z tematami do poruszenia jest coraz, coraz większy. Także w miarę możliwości będę je robić na bieżąco. Na pewno będę chciał pozostać z tym, że będę wam udostępniać jeden film w ciągu tygodnia. Być może będzie tego więcej. A na dzisiaj to tyle, bo znowu się rozgadałem. <laughs> Miało być krótko, zwięźle. Także widzimy się, słyszymy przy okazji kolejnej nagrywki. A na dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.